Tōż, jakech wōm ôbiecoł, co miesiōnc pora słōw ô kapeli z naszego miasteczka. Ôtōż kapela powstała pamiyntnego dnia 4 czerwca 1989 roku jako Ślōnskŏ Kapela i Kabaret Podwórkowy Trzi Ôfiary Drogi do Europy. Jako iż w tych siermiynżnych czasach niykerzy z nŏs ôstali bez roboty, to i tak niy smykali my sie po żŏdnych urzyndach, niy żebrali my, po fechcie my niy chodzili, ino padali my: grōmy, sztuchōmy. I tak już bez 30 lŏt. Tōż dzisiej, jako że ôstatnio była ta niedziela, niedzieliczka, zaś ekstra dlŏ wŏs kōnsek. Sobota, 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 fajnisty to dziyń. Niy wiym, czy jeszcze my sōm na szlagierowyj liście TVS-u. Byłoby piyknie, kejbyście na nŏs zagłosowali na Ōma Dōma za te 2 złotki z groszami. SMS 72068, a we treści SL 104. Wielkie dziynki! A terŏzki sobota, sobota, sobota.
Jak cołkiym, wiecie, sie zećmi i dzieci fest już śpiōm, z kokotka woda niy leci, ale jŏ knif na to mōm. Bez tydziyń garce nadstawiōm, kropelki chytōm w nie. Ze szczynściŏ na to dostawiōm, jak z garcōw leje sie. Ze szczynściŏ na to dostawiōm, jak z garcōw leje sie. Sobota, sobota, fajnisty to dziyń. Gardiny sōm świyże, umytŏ jesiyń. Sobota, sobota,
kończy tydnia znōj.
Sobota, sobota,
porządek jest mój.
Jŏ szłapy mocza w ausgusie, wōniajōm szpetnie mi. Wōniajōm, że je derkusie, smrōd kyjzy to je nic. Ta moja tyż sie rychtuje, ôd spodku po sōm kark. I zymby solōm pucuje, a moje ino dwa.
I zymby solōm pucuje, a moje ino dwa. Sobota, sobota, fajnisty to dziyń. Gardiny sōm świyże, umyto je siyń. Sobota, sobota,
kończy tydnia znōj.
Sobota, sobota,
to dzionek je mōj.
Już leża se pod pierzinōm i moja lygo drap. Na pewno sie niy wymigōm, choć kusku trza jej dać. A jakby to było mało, to jeszcze rŏz jej dōm. Jak kachlok grzeje mie staro, na szczynście dzieci śpiōm. Jak kachlok grzeje mie staro, na szczynście dzieci śpiōm. Sobota, sobota, fajnisty to dziyń. Gardiny sōm świyże, umyto je siyń. Sobota, sobota,
kończy tydnia znōj.
Sobota, sobota,
to dzionek je mōj.